Skanowanie za pomocą skanera H P ScanJet Pro serii cztery tysiące dwieście S jeden. Skanowanie przy użyciu podajnika wejściowego. Otwórz pokrywę podajnika dokumentów, aby wysunąć tacę wejściową i wyjściową. Wysuń przedłużenia podajnika. Włóż stos do zasobnika wejściowego. Załaduj dokumenty stroną zadrukowaną skierowaną do góry do podajnika. Dopasuj prowadnicę do szerokości dokumentów. Na panelu sterowania skanera naciśnij przycisk Skanuj. Skanowanie przy użyciu przedniego podajnika. Wyjmij arkusze z podajnika i odbiornika. Zamknij podajnik. Zamknij zasobnik wyjściowy. Skieruj skanowaną stronę dokumentu do góry i załaduj górny koniec dokumentu do środkowej części przedniego podajnika. W przypadku skanowania dowodu osobistego lub paszportu należy umieścić go na środku przedniego podajnika, wyrównując lewą i prawą krawędź do linii etykiet w przednim podajniku. Na panelu sterowania skanera naciśnij przycisk Skanuj.